Zapraszam wszystkie drogie panie na kolejny odcinek W szpilkach za kierownicą. Witam Was w kolejnym odcinku W szpilkach za kierownicą. Ze mną dzisiaj bożyszcze nastolatek, <laughs> Michał Kwiatkowski. Michał, który bez skrępowania, jak zapraszałam go do programu, przyznał mi się, że nie ma prawa jazdy. Dlaczego?
Nie ma prawa jazdy, nie mam szpilek, <laughs> ale mimo wszystko jest mi bardzo miło, że mogę dzisiaj być tutaj z wami. Ja niestety należę do tych osób, które zawsze mówiły, muszę zrobić prawo jazdy, muszę zrobić prawo jazdy, po czym stuknęła 30 i zdajemy sobie sprawę, że tak naprawdę już później nie było czasu, już coraz mniej motywacji, tym bardziej, że odkryłem niedawno radość jeżdżenia na skuterze, na takim małym 50, czyli nie potrzebuję do niego prawa jazdy i jakby na razie jest mi tak bardzo dobrze.
Ale dzięki temu nigdzie się nie spóźniasz, prawda? Bo ja przyznam się wam, że umawiając się z Michałem dzisiaj na wywiad, jadąc Volvo, fajnym Volvo, cross country, spóźniłam się prawie godzinę czasu, żeby przejechać przez Warszawę, było po prostu niemożliwe. Przejeżdżasz bez problemów, prawda?
Bez problemu. Później przyznam, że ja jestem takim kierowcą bardzo uważnym i czasami wolę się spóźnić niż jakieś tam akrobacje wyczyniać, nawet na skuterze. Dlatego, że czasami kiedy uważam, że trzeba stać w korku, bo naprawdę się nie przycisnę, to stoję, a nie przyciskam się na szalonego. No ale jednak trzeba przyznać, że rzeczywiście byłem tutaj przed wami, <laughs> także miałem tam jakąś przewagę, <laughs> miałem przewagę. Ale niestety rozczochrany, no bo miałem kask na głowie, czyli coś za coś.
No oczywiście, że tak. Jesteś obywatelem świata. We Francji też jeździsz na skuterze?
Zacząłem jeździć na skuterze w Polsce. A jako że już jestem tutaj od kilku miesięcy, to mój chrzest we Francji jeszcze jest przede mną. Gdy tylko wrócę do Francji, to zacznę jeździć tam. Tam natomiast przez długie lata przemieszczałem, no i nadal się przemieszczam, mimo że chwilowo tam nie jestem, na rowerze. I to był mój zawsze ulubiony środek lokomocji we Francji, w Paryżu. W Paryżu, w mieście, które jest dosyć dobrze do tego dostosowany, jest bardzo wiele ścieżek rowerowych. No i też zawsze chciałem oczywiście dbać o moje pośladki i o moje nogi, więc stwierdziłem, że rower będzie <laughs> dobrym rozwiązaniem.
No, mnie w Paryżu bardzo pasowało metro, powiem szczerze, bo strasznie ciasno na drogach i parkują tam, gdzie tylko się da i to nie przeszkadza w jeździe na rowerze?
Nie, nie, mimo wszystko nie. Ja czerpię z tego wielką przyjemność, ale jeszcze raz, tak jak mówiłem przed chwilą z tym skuterem, to jestem bardzo uważny też na rowerze. Dlatego czasami ludzie, jak mówię, że jeżdżę na rowerze, mówią, Jezu, jak to robisz, przecież tam tak szaleją. A mi się wydaje, że ja właśnie nie szaleję i to sprawia, że wychodzi jakaś dobra równowaga, że nigdy mi się nic nie przytrafiło, a jeżdżę od wielu, wielu lat. Tylko teraz tak widzę jakąś we mnie zmianę, że tak, najpierw był rower, teraz jest skuter. Być może gdy spotkamy się następnym razem, no to będę już za kierownicą, już za taką prawdziwą. No, może nie w szpilkach, ale za kierownicą.
No ale w szpilkach. Przecież stworzyłeś świetne kreacje ostatnio w Twoja twarz brzmi znajomo. No cudna Edith Piaf i jeszcze lepsza Madonna, którą w Polsce tak naprawdę się zachwycają, ale nie aż tak jak we Francji.
No muszę przyznać, że jestem bardzo dumny, dlatego że mówi się o niej i w Polsce, i we Francji. No w Polsce oczywiście dlatego, że program leciał tutaj, a we Francji dlatego, że myślę, że media francuskie były bardzo zaskoczone, gdy zobaczyły mnie w tej roli, dlatego że no, ja tam moją karierę prowadzę od kilku lat i oni mnie nigdy nie <laughs> widzieli w takim wcieleniu. Bardziej mnie kojarzą z chłopakiem za fortepianem, a nie w szpilkach z ogromnym biustem i w ogóle z ogromną peruką barokową. Dlatego dużo o tym mówiono rzeczywiście. Ja jestem z tego szalenie dumny. Nie spodziewałem się, że media francuskie podłapią to. Po prostu przyjechałem tutaj zrobić program. Myślałem, że zostanie to w granicach Polski. Okazało się, że jednak, że to wszystko je przekroczyło i to jest super.
Ciekawe, czy wiedzą, ile godzin się szykowałeś, żeby wystąpić na tej scenie.
Już teraz wiedzą, dlatego że wszystkim to mówię na prawo i na lewo, że to jednak jest wielka praca, dlatego że też zawsze jak tylko mogę, jak tylko mam okazję, to mówię właśnie o tej grupie ludzi z charakteryzatorni, którzy mają talent niesamowity i którzy spędzają z nami tam po 7 godzin, żeby zrobić z nas innego artystę. Dlatego ja o tym zawsze bardzo otwarcie mówię, bo to jest ważne, żeby ludzie wiedzieli, ile pracy w to wszystko się wkłada.
Tak, Edith Piaf była trochę w twoich klimatach, prawda? To ta nostalgia, którą słychać w twoich piosenkach, trochę tej muzyki poważnej, bo przecież płyta o Chopinie, to gdzieś jest tak twoja muzyka, ale pop też.
Tak, ja się bardzo cieszę, bo uważam, że jestem takim dosyć złożonym artystą. I teraz już pracuję nad moją piątą płytą i każda moja płyta jest inna. I na początku nawet mi trochę to przeszkadzało, bo sobie myślałem, ludzie pomyślą, że ja nie jestem szczery w tym, co robię, dlatego że za każdym razem płyta jest inna, może pomyślą, że to po prostu moja wytwórnia mi narzuca różne inne style. A to jest tak, że ja po prostu mam tyle pomysłów i tak się też zmieniam. Teraz właśnie mam 31 lat i jestem zupełnie innym człowiekiem niż gdy miałem 21, gdy wydawałem swoją pierwszą płytę. Dlatego jestem i zafascynowany muzyką klasyczną, i muzyką popową, i muzyką elektroniczną. I to, przyznam, lubię i cenię w sobie.
Pierwszy konkurs wygrałeś w wieku 13 lat. Czy ta muzyka się zmienia razem z tobą, razem z tym, co przeżywasz?
Tak, oczywiście. To, co przeżywam w moim życiu osobistym, ale także zmieniają się moje potrzeby muzyczne, jeżeli chodzi o O świadomość muzyczną, dlatego że muzyk się rozwija przez całe życie i ja uważam, że wydaje mi się, że jestem lepszym muzykiem teraz niż gdy miałem 13 lat, więc wiadomo, że później już mamy większe możliwości, więc możemy jakby wchycić się więcej rzeczy. Wydaje mi się, że na przykład 10 lat temu nie byłbym w stanie zrobić tej mojej płyty o Chopinie, dlatego że nie miałem takich możliwości artystycznych i bez żadnego wychwalania się, ale jakichś tam umiejętności, które zdobywa się z doświadczeniem.
Czyli rozumiem, że jak spotkamy się następnym razem, to będzie już nie piąta, nie wiem, ósma płyta i będziesz miał prawo jazdy.
<laughs> No, tak, mam nadzieję. Tego sobie życzę, dlatego że zapewne by mi to pomogło w życiu.
Bardzo ci dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Dziękuję.